Nowe skrzynki na C S G O Skinsie, dwadzieścia cztery dni do skończenia tego wydarzenia. Jak widzicie, mamy trzy nowe skrzynki póki co na C S G O Skinsie. Za czterdzieści dwa złote Undead Case, który ma tutaj chociażby Akacza, X-Raya, Skeletona i mnóstwo innych ładnych skinków. Web Case za dwadzieścia pięć, który ma Hot Roda, Bayonetę Crimson Weba i generalnie czerwone same skinki. No i Fear Case, który ma skinki różnego koloru za dwanaście sześćdziesiąt. Całkiem spoko te skrzyneczki. I niedługo jeszcze będą dwie kolejne. Ta podejrzewam, że będzie za sto dwadzieścia jakoś, a ta za jakieś czterysta myślę. No ale zobaczymy, jak będzie. No i co, również na wstępie tego odcinka pamiętajcie, że w tym właśnie miejscu wpisywać sobie kodzik GenetiC, dziesięć procent bonusu do depozytu, dwa złote dziesięć groszy na start i dla osób wpłacających informacje, jeżeli wpłacicie co najmniej dziesięć złotych z moim kodem, to możecie sobie zgarnąć takie oto digielka. Jeżeli już wpłacaliście z moim kodem, to możecie wpłacić znowu i tak macie szansę wygrać tego skina. Im więcej wpłacicie, tym większe macie szanse, ale wpłacajcie tylko jeżeli macie ukończone osiemnaście lat i zawsze róbcie to z głową. A my już przejdźmy sobie do tych skrzyneczek i zaczniemy sobie oczywiście od Fear Case'a. I otworzymy go sobie trzy razy. Chociaż nie no. Chwila, chwila, chwila. Nie rozdaję wam skina jeszcze w dzisiejszym odcinku, więc w dzisiejszym odcinku do wygrania macie tego skina. Jeżeli chcecie go wygrać, to łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. Wyniki oczywiście macie na Discordzie, do którego link macie w opisie, a my teraz możemy już wrócić do otwierania skrzyneczek. No i póki co sześć razy otworzyliśmy tego Fear Case'a, ale za dziewiątym coś tam dało. No ale teraz z kolei zdymało i to ostro. I znowu zdymało. Dobra, wiecie co? Ostatnie otwarcie tego Fear Case'a, bo... O kurde. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra, no to może na buście jeszcze go przyciśniemy kilka razy. siedemdziesiąt sześć złotych. Zobaczymy, czy coś dostaniemy. No. Redline, no jest redline, no dobra, co to będzie zwrot, dobra. No nie zauważyłem na początku tego redline'a, ale i tak nie jest to jakieś perfekcyjne otwarcie i znowu redline i znowu to będzie zwrot w takim razie. Tylko szkoda, że w słabym stanie te redline'y lecą, ale dobrze, że chociaż lecą. No i właśnie, właśnie, chcesz więcej i jak zawsze dostajesz nic. Tak to jest w życiu, tak to jest w życiu, widzowie. Nie możecie chcieć zbyt dużo, bo końcowo zostaniecie z niczym. Dobra, uciekamy z tego Fear Case'a, już mi wystarczy. Ile mamy? sześćset złotych, okej, czyli już mamy proficik jakiś w dzisiejszym odcinku. No to co, to teraz web case, otwórzmy je sobie z dziesięć razy. Pierwsze otwarcie tragedia, drugie otwarcie, no lepiej, lepiej, trzecie otwarcie, no dużo, dużo lepiej, poprawiamy się. To otworzymy jeszcze trzy razy, bęk. No i tym razem już tak troszkę gorzej. Dobra, jeszcze dwa razy to zakręcimy po trzy otwarcia i przejdziemy na boosty i mamy redline'a w dobrym stanie. Jeszcze te Tranquility jest spoko. sto trzydzieści, sto czterdzieści nawet złotych. Kolejne otwarcie, tym razem dużo, dużo gorzej. To będzie z trzy dychy?
Z dwie dychy nawet. Oj, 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 oj. No i co? I zaczynamy boostowane skrzyneczki. sto pięćdziesiąt jeden złotych. Trzy webcase'y na booście. No i mamy Neo Noir. Tylko pytanie, ile to będzie warte. I jest to warte całkiem sporo, spoko, sześć dyszek na plus. Jeszcze raz otwieramy trzy skrzyneczki i tym razem zostajemy zdymani. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz. I mamy tutaj Point Disarray, Muertos, Tooth Fairy. To będzie stówka. No, stówka. Dobra, ostatni raz kręcimy to na buście i uciekamy z tej skrzynki. Okej, Crimson Web, tutaj ten Deagle może być coś wart. Nie, nie jest nic wart. trzysta siedemdziesiąt, no i już skrzynka Webcase trochę nas zdymała. Ja nie lubię Spidermana, więc e, uzasadnione, dajmy na to, uzasadnione, że tutaj z tą siecią się nie polubimy. No a tutaj dostajemy z kolei headshota. U, fajnie, czy to jest jakaś procentówka, że wypadły nam dwa T T? Fajnie oddało, spoko, dwie dyszki na plus. Nie, to nie jest procentówka, dziewięć procent, a i tak trafiliśmy w ogóle dwa T. Czy tutaj wszystkie skiny są w StatTraku? To też jest ciekawa rzecz. I dostajemy jeszcze M cztery Nightmare i znowu tego headshota, pięknie. I nie wszystkie skiny są w StatTraku, ale znowu mamy dwie dyszki na plus, więc nie ma na co narzekać. I tutaj akurat jesteśmy dymani raczej, chyba że dobry stan albo StatTrak. No okej, no jakiś tam damage control, damage control. Ale tutaj jest pięknie, Hyper Bestia, Duality to akurat słabe, ale Hyper... Zwracam honor, Hyper Bestia w gównianym stanie jest gówno warta. No myślałem, że jest dużo więcej warta, no nie będę ukrywał. Dobra, zakręcimy to sobie jeszcze raz, ostatni trzy otwarcia i później zrobimy sobie jeszcze trzy na buście i te trzy otwarcia będą dla nas tragiczne w skutkach. Oj, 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 oj. Lecimy z tym. Lecimy z tym, dwieście pięćdziesiąt złotych, klikamy to i liczmy na coś fajnego. Poproszę coś fajnego. Kurwa mać, no nie, dostaliśmy trzy najgorsze itemy chyba. Chyba nawet na pewno trzy najgorsze itemy. Nie, nie trzy najgorsze, ale i tak prawie trzy najgorsze. Zostaje nam sześćdziesiąt dwa złote i co mogę z tym zrobić innego niż po prostu wejść sobie na Case Battle i przetestować te skrzyneczki właśnie na Case Battle. Nawet nie możemy zrobić wszystkich, no ale zrobimy sobie dwie na trzy osoby na trybie standardowym. I zobaczymy, no może ten Undead Case jeszcze coś nam przyniesie. I tak fajnie, że wprowadzili coś, tak jak mówię. Fajnie, że jest to jakiś powiew świeżości, ale szkoda, że nas yy, ten Undead niestety zdymał. Chociaż nie, no jest spoczko, jest spoczko, jest spoczko, aż zaśpiewałem, kuźwa. I druga skrzynka, no i mamy to piękny winek, no i możemy zrobić sobie jeszcze raz Case Battle'a, tylko tym razem dołożyć tak, tak i jeszcze stać nas na dołożenie jednej na pewno skrzyneczki Spider. Nie, nie Spider, tylko Webcase, przepraszam. I zróbmy to sobie może tym razem na dwie osoby na trybie standardowym. Jeżeli jeszcze raz napisze nam szczęście, to mamy szansę na znalezienie się znowu w jakiejś tam granicy profitu. Więc zobaczmy. Undead Case, pierwsza skrzynka.
No i zaczynamy tragicznie. Zobaczymy, jak będzie z drugą. Póki co mamy lekki przerywnik, najtańsza skrzynka, no i nie dostajemy nic. Dobra, to drugi Undead Case teraz musi oddać Kałacha X-Raya i jestem szczęśliwy. Bang! No i niestety Botemili nas rozgromił. Zastanawiałem się nad tym underdogiem, ale uznałem, że kurde, może jeszcze dopiszę nam szczęście. No i słuchajcie, no nie dopisało. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Klikajcie sobie w linki w karcie. A hasło w dzisiejszym odcinku niech będzie na przykład wasz ulubiony kolor plus ilość znaków w waszym niku elo.